Mamy teraz komputer, ustawienia motocykla, ABS przeprowadzimy w tryb offroadowy. Póki co tryb kontroli trakcji zostawię sobie. Skasuję tylko licznik dzienny, w którym mamy 325 km i spalanie około 3,4 litra. Tak jak mówiłem, kontrolę trakcji zostawię ze względu na to, że może być ślisko, mokro, whatever. Na razie przejedziemy ten odcinek z kontrolą trakcji. No i cóż, staję na podnóżkach, które są bardzo wygodne. Pozycja jak dla mnie jest też nawet, nawet, ale myślę o zamontowaniu akcesoryjnych wieżyczek na podniesienie tej kierownicy troszeczkę wyżej, aby odprężyć jeszcze bardziej moją pozycję i moje plecy podczas jazdy. Natomiast tych wieżyczek jeszcze w tej chwili nie ma w katalogu akcesoriów. One się mają pojawić gdzieś na poziomie lipca i wieżyczki te sobie na pewno zamontuję. No co, jedziemy drogą <laughs> szóstej kategorii. Mamy tu trochę hop. Ja oczywiście w tej chwili jadę w pozycji stojącej, z ugiętymi trochę kolanami, aby wybierać, pomagać temu motocyklowi, wybierać te dziury, pracować z tym motocyklem. Mamy 30 na godzinę i powiem wam szczerze, że no nie jest to masakrująca prędkość, ale jak najbardziej ten motocykl podczas tej prędkości się świetnie spisuje. Też nie wiemy za ślepym zakrętem, czy coś nie jedzie, czy ktoś nie idzie, czy nie ma jakichś zwierząt, bo tutaj są niedaleko ogrody działkowe. Tak, no i co? I wjeżdżamy trochę do lasu. Myślę, że będzie tu w miarę sucho. Mamy drugi bieg. Właśnie, jeździłem już troszeczkę tym motocyklem po offroadzie, co jest zamieszczone na moim pierwszym filmie z tym KTM-em. I no faktycznie takie trawersy, jakieś strawy czy mokre błoto powodują uślizg tych opon, gdyż nie są one zbytnio agresywne. Trójeczka, 40 na godzinę, no. O! I widzicie, taka niespodzianka. Przewalone drzewo. Śmiało, spokojnie sobie je omijamy i jedziemy dalej. No ale na wszystko trzeba brać poprawkę. Jedziemy sobie spokojnie, 30-40 na godzinę, zmieniając co chwilę traka z lewego na prawy. Praca nogami pomaga jeszcze bardziej wystabilizować głowę, aby obraz nie skakał. Wiadomo, głowa to najlepszy gimbal na świecie.
Kontrolę trakcji mamy, ale ten motor jeszcze podczas takiego uderzenia gazem powoduje, że leciutkim slajdem idzie. 3. O, hopka jakaś. I zobaczcie, co się dzieje. Naprawdę. Łupa, ho! Yeah. Dobre. To było dobre. Jedziemy dalej. Tak. No i to właśnie cieszy mnie w tym motocyklu. Ta lekkość prowadzenia. Ten zrywik, który absolutnie jest wystarczający, jeśli chodzi o jazdę, do której ja jestem przygotowany i chętny. Może pojedziemy jeszcze pod górę, ale tam może być leciutkie błoto, więc może włączę sobie... Dobra, mamy off, kontrolka nam świeci, że kontrola trakcji jest wyłączona. Tryb ABS jest w trybie offroadowym. Możemy jechać. Jedyneczka. Jest. A, idzie bokiem. Ładnie. <laughs> Nie wcisnąłem. Nie zareagowałem sprzęgłem. Dobra, mamy tutaj taki... O, jakieś przeszkody są. Delikatne, bo delikatne, ale to wszystko jest do wykonania tym motocyklem. Naprawdę, kurde. Zobaczcie, ja jadąc nim absolutnie nie stresuję się, że może wjadę za jakiś za ciężki offroad, czy będę musiał go na jakimś bardzo wąskim, na bardzo wąskiej przestrzeni nawrócić. Uwierzcie mi, ten motor z tą masą to jest po prostu bajka do takich szaleństw. Zobaczcie, piękne okoliczności przyrody, w które można się zapuszczać. Mamy tu jakichś rowerzystów. Ja za daleko nie będę się zapuszczał, bo nie wiem, co mnie tam czeka. O, widzicie, jakieś wały.
O, i tu już mamy informację. A, tu już mamy, proszę Państwa, pas graniczny. <laughs> Jesteśmy gdzieś w okolicy, na granicy Polski z Czechami. I widzicie, pomimo koronawirusa można całkiem szybko i sprawnie, <laughs> wręcz niezauważalnie zmienić kraj. Zmienić kraj i chwilowe obywatelstwo. Tak, zobaczcie. Pozor. Granica państwa. Słupki oznaczają nam, że do tego miejsca mamy Polskę, a w tamtym kierunku mamy Republikę Czeską. Okej. No i co? I teraz możesz sobie śmiało wziąć 180-kilowy motocykl i bez problemu go nawrócić na jakimkolwiek chcesz terenie. Nie sprawia to zbytnej trudności. Fajne, fajne triale. Motocykl fajnie, co jest fajnego jeszcze w tym Adventureze i w połączonym z tym wydechem Akrapowicza, że on nie jest za głośny. On nie jest za głośny, on raczej nie huczy, nie dudni. Jest przyjemnie słyszalny tonik. O. Są spacerowicze, a my tu bez zbędnego hałasu, harmideru omijamy sobie pieszych. No wiadomo, jakbym chciał się popisać, to leciałbym tu pełnym ogniem 60 na godzinę, co jest moim <laughs> zdaniem w takim terenie, na tych oponach już lekkim przegięciem, ale dla chętnego nic trudnego. Jedziemy sobie całkiem spokojnie, aby nic nas nie zaskoczyło. Jesteśmy z drugiej strony działek. Skręcimy sobie tutaj i wyjedziemy w ten sam punkt, w ten sam rozjazd, w który i lecimy. Tu jest troszeczkę pod górkę. Damy mu. Kontrolę mamy włączoną, więc zostawiamy ślad. Kopa! Duże podbicie, trochę błota. Omijamy to. I lufa! Zobaczcie, co się dzieje. 50 na godzinę. Biegacz! Zwalniamy. I lecimy. Hopa była! Pięknie! No naprawdę, kurde. Ten motor to jest baja. To mnie cieszy. Powiedziałem sobie jakiś czas temu, że w wielu miejscach na świecie byłem motocyklem, samolotem, samochodem, ale Polski zbyt dobrze nie znam. Fajnie by było ją odkrywać właśnie na motocyklu Turystycznym. Turystycznym, przygodowym, zwał jak zwał. Moje marzenie się spełniło. Przekonałem się, że zaryzykuję, kupię jako jeden z pierwszych tego KTM-a 390. Byłem świadom tego, że raczej mi ten motocykl wystarczy. Ten motor jest stworzony głównie dla tych, którzy chcą jeździć na kategorii A2, czyli kategorii, która pozwala wszystkim motocyklistom jeździć motocyklami nie przekraczających 50 koni. I takie było chyba zamierzenie tego austriackiego producenta, ponieważ nie byłem ani w Bieszczadach, ani nad jeziorami mazurskimi, nie byłem w Suwałkach. To są miejsca, które chciałbym chętnie zobaczyć i myślę, że na tym motocyklu to będzie to całkiem przyjemna wyprawa i całkiem atrakcyjna przygoda. To by było na tyle, jeżeli chodzi o moje wywody podsumowujące eksploatację KTM 390 Adventure. Moim zdaniem jest to naprawdę świetny zakup, świetny motocykl, którego proponuję każdemu, kto chciałby zacząć jazdę przygodową na motocyklu. I to by było tyle. Dziękuję wam bardzo za poświęcony czas. Dziękuję wszystkim za subskrypcję. Zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, gdyż na pewno będą się tam pojawiały jeszcze różne filmy. Wrzućcie coś w komentarzu, jakieś zapytanie, jeśli macie względem tego motocykla bądź jakiegokolwiek innego, które mogę przetestować bądź mam w garażu. Oczywiście dajcie łapkę w górę, jeśli mój motovlog się wam spodobał. Ahoj ku przygodzie, drodzy parafianie! Ej! Oż ty kurwa belek. O nie, piachy. To, co mnie najbardziej kurwa rozpierdziela. Kopny piach. O kurwa. O fuck me. No jak to przejechać, kurwa. Paweł. Aj, czym wolniej, tym gorzej. Aj, cię pierdolę. O kurwa, ja pierdolę, jak to jechać? Fuck me. No nie wiem, naprawdę nie wiem. Pizda. Kurwa, a znowu ten piach, kurwa. O Jezu.
Opala. Na szeroko nóżki. O Boże. No i moje ulubione. O fuck yeah, fuck. Kurwa, jak tu jechać? Tu chyba. Najlepiej. Uj! O ty szmat. Opa. A nie, tu jest grząsko w chuj. O wasz ty kurwa! O fucking shit! Ja pierdolę! Po prostu no, trzeba tu jechać ogniem. Ale ciężko to przezwyciężyć. Blokują się przedramiona. Kierownica okoniem staje.